Przede wszystkim to musi być osoba, która będzie widziała perspektywicznie Czarną Białostocką, jej szanse na istnienie na rynku, na, na ewentualny rozwój. Osoba, która otworzy się na ludzi, na wszystkich ludzi. Osoba, która nie będzie stawała stronniczo po którejkolwiek ze stron, tylko będzie dostępna dla wszystkich. Przypominam sobie burmistrza Alfreda Kozłowskiego, który, który potrafił usiąść ze starą kobietą, porozmawiać, który miał zawsze czas na ulicy, w innych miejscach, więc musi być to osoba na pewno kontaktowa. Na pewno musi to być osoba otwarta na różne propozycje, różne opcje, różne skrajne wydarzenia. Na pewno musi być to osoba, która potrafi planować to, co się dalej zdarzy w kontekście nie tylko miejscowości czy najbliższego otoczenia, ale w kontekście wydarzeń krajowych, wydarzeń światowych, bo to wszystko ma wpływ na, na nasze małe, drobne, lokalne życie. Z całą pewnością koniunkturalność rynku powoduje wiele różnych zachowań i zmiany koniunkturalności rynku. I tu trzeba zdążyć z tym całym tematem. Trzeba na pewno zadbać o rozwój dziedzin, które zostały zapuszczone. Jeśli o mnie chodzi, moje własne doświadczenia mówią o tym, że poprzedni burmistrz nie chciał współpracować za bardzo, chciał tylko przejmować pomysły. Ten burmistrz, no mam takie pismo, w którym y, oczekuje ode mnie wyjawienia planów, działań i całej reszty, no ale tutaj działa prawo autorskie, ja się nie podzieliłem do końca swoim pomysłem, y, natomiast widzę możliwość, mam takie plany, przygotowuję te plany, w tej chwili prowadzę spotkania na, z ludźmi, którzy mogliby pomóc przyszłemu burmistrzowi rozwinąć cokolwiek z tych dziedzin, które leżą. Nie dalej jak wczoraj spotkałem się z osobą, w sklepie z osobą, która posiada kwatery agroturystyczne jako takie, no i mówi, że w tej chwili jest zastój, nic się nie dzieje. I chciałbym, żeby osoba, która na przykład będzie burmistrzem przyszłym, rozważyła możliwości i szanse, żeby uruchomiła tryby pozwalające rozwijać się i korzystać z dobrodziejstw cywilizacji właśnie tu na naszym małym rynku. Nie tylko ciężki przemysł. Miało nie być spalarni śmieci, jak pamiętamy z naszego, z naszej historii miejscowości. Teraz spalarnia śmieci jest w Białymstoku, w mieście, okazuje się nikomu nie przeszkadza. Pieniądze płyną do Białegostoku stąd, a my jednocześnie jesteśmy tylko płatnikami, a mogliśmy być tymi, którzy skasowują pieniądze z całego regionu. Więc takie ruchy zostały źle zrobione. Burmistrz Kozłowski chciał takie coś wprowadzić. Czy to było dobre, czy nie, nie mnie osądzać. Turniej piłkarski, gdzie patronatem objął burmistrz. Fajnie, powinien był objąć. Natomiast w momencie, kiedy Wyszły na jaw te właśnie takie niesympatyczne teksty, niesympatyczne hasła, powinien był wycofać ten patronat, zrobić to ostentacyjnie, tak jak go objął tym patronatem. Więc taka, takie zachowanie po prostu, no, normalne, powiedziałbym. Obserwujemy wkoło to, co się dzieje, obserwuję wkoło to, co się dzieje i powiem, nie bawi mnie to. Bardzo, bardzo, czuję się bardzo zagrożony w tych miejscach po prostu i uważam, że tak, do wszystkich. Powinien z wszystkimi rozmawiać. Powinien mieć ludzi do tego, żeby, tak burmistrz powinien mieć ludzi do tego, żeby oni kontaktowali się z ludźmi. To nie my jako petenci powinniśmy biegać do urzędu i prosić: łaskawy burmistrzu, pozwól nam zrobić to czy tamto, tak jak to miało miejsce z, z mego doświadczenia wcześniej. Tylko to ludzie, którzy są zatrudniani, angażowani przez burmistrza, powinni docierać do ludzi. Jest kilka osób w Czarnej Białostockiej tak naprawdę z inicjatywami sensownymi, logicznymi, ci, którzy już działają i są tacy, którzy gdzieś tam siedzą w zamrażarkach i czekają na sytuację, w której mogliby dać szansę miejscowości. No powiem tyle, ja osobiście uciekałem stąd z kilkoma rzeczami w tym roku, nawet nie organizuję w Czarnej Białostockiej imprez, które się przez dwa czy trzy lata e, organizowałem w Czarnej Białostockiej. Po prostu nie ma koniunktury, nie ma tego, co potrzeba, nie ma tej akceptacji prawidłowej. To ja muszę chodzić, to ja muszę wykładać e, swoją energię, swoje środki na to, żeby coś się działo dla miejscowości w dziedzinach, które są tak naprawdę bardzo przyszłościowe. Z najbliższego mego otoczenia, które, z którym mam do czynienia, wynieśliśmy się z imprezą wodnosamolotów z Czarnej Białostockiej do Narewki i wójt Narewki jest tą osobą, która jest otwarta, nie zawsze może, ale jest otwarta na współpracę. To jest jeden przykład blisko nas z Podlasia. Yy, taka ogólnopolska postać to jest Biedroń, który jest doskonałym przykładem, gdzie podniósł, nawet zdołał podnieść podatki w, w swojej gminie yy, po pokazaniu ludziom tego, co się dzieje tak naprawdę, po pokazaniu szans i możliwości rozwoju. To nie tylko, jest jeszcze więcej takich fajnych gmin, gdzie one rzeczywiście są z przodu. Z nazwisk w tej chwili nie pamiętam, ale ten Biedroń jest takim przykładowym, yy, przykładową taką osobą, która rzeczywiście jest otwarta. Biedroń jest o tyle dobrym przykładem, że przede wszystkim ludzie wiedzą, co się dzieje. Transparentność, przejrzystość, jawność tego, co się dzieje w urzędzie. Nie ma tam, z tego co słyszę z mediów, nie ma tam problemu z dostępem do, do burmistrza. Przykładem Biedronia jest właśnie to, że ludzie mają odwagę mówić. Oczywiście, na pewno ten człowiek też ma wielu przeciwników na swoim terenie, ale do nas docierają informacje te takie bardzo pozytywne, dobre. I to o to chodzi, żebyśmy my stali się jako, żeby z przyszłym burmistrzem, który w Czarnej Białostockiej yy, miałby dalej rządzić, żebyśmy mogli zrobić podobną sławę, podobną przejrzystość, podobne, podobną markę Czarna Białostocka, żeby miała, jak ma y, gmina zarządzana przez na przykład Biedronia. I to o to chodzi właśnie. Wczoraj byłem w gminie Korycin, yy, rozmawiałem z sekretarzem gminy, tam taka pani. Jak yy, posłuchałem, co oni robią, posłuchałem, co, dokąd oni zmierzają, to powiem tylko tyle.
Daleko Czarnej Białostockiej do efektów, które uzyskano przez wiele lat w Korycinie. To wójt od wielu lat zarządzający ten, tą gminą, pan Lech, jest tą osobą sztandarową, która ciągnie za sobą elektorat. Nie sądzę, żeby, żeby ludzie chcieli zmienić, bo z moich rozmów, nawet w dniu wczorajszym, nie widzą możliwości zmiany wójta na innego. I to o to chodzi. Ja chciałbym, żeby u nas był taki burmistrz. Nie mówię o burmistrzu byłym, który w Czarną Białostocką zarządzał przez dwanaście lat, bo teraz mamy kwiatki tego, co mamy. Co, co, tego całego rządzenia. To są, to są właśnie dokumenty, które poświadczały nieprawdę, to są, to są akty notarialne, które będą do podważenia w najbliższym czasie, to są przewłaszczenia mienia, to jest defraudacja środków publicznych, który, których się dopuścili, to są podróże w czasie w końcu, gdzie podpisywano, gdzie burmistrz podpisywał umowy z ludźmi, że dwa lata wcześniej wybuduje im coś, co już dawno działało. To jest To jest ewidentna podróż w czasie byłego burmistrza. Ten obecny nie rozliczył tego i nie chciałbym, żeby następny burmistrz nie rozliczył tych, tych dotychczasowych numerów, które są, które miały miejsce. O, tu trzeba wyprostować, uporządkować nasz, naszą gminę, trzeba uporządkować zależności prawne, trzeba uporządkować jako pierwsze. Najpierw posprzątać, a dopiero później trzeba iść do przodu, a tak naprawdę trzeba równolegle. Czyli jednocześnie iść do przodu i jednocześnie sprzątać. To musi być człowiek z wyobraźnią, a nie mały administrator drobny, bo to nam się niestety trafiają mali administratorzy.